Mimo że olimpiada w Nagano nie zakończyła się dla polskiej reprezentacji sukcesem, to jednak wzbudziła, jak każde tego typu zawody sportowe, ogromne emocje. Biblioteka Publiczna w Wolsztynie zorganizowała wśród uczniów szkół podstawowych specjalny konkurs plastyczny dotyczący tej właśnie olimpiady. Od razu spotkał się z ogromnym zainteresowaniem dzieci, to też wpłynęło aż 246 prac. Po wnikliwej analizie jury w składzie Zofia Chwalisz, dyrektor Muzeum Regionalnego w Wolsztynie, Krystyna Lach, pracownik muzeum, Gerard Jastrzębski, dyrektor Wolsztyńskiego Domu Kultury oraz Arleta Przątka, dyrektor biblioteki, postanowiło przyznać nagrody w następujących kategoriach. Wśród uczniów klas 1-4 pierwsze miejsce uzyskał Marcin Rychły ze Szkoły Podstawowej w Starym Widzimiu, drugie miejsce Michalina Kawulak ze Szkoły Podstawowej w Świętnie, a trzecie miejsce Katarzyna Adam ze Szkoły Podstawowej w Obrze. W drugiej kategorii, dotyczącej klas od 5 do 8, pierwsze miejsce zajęła Dominika Kędzia, drugie miejsce Barbara Piskosz, obie ze Szkoły Podstawowej nr 1, natomiast trzecie miejsce Patrycja Kaczmarek ze Szkoły Podstawowej w Starym Widzimiu. Jury postanowiło ponadto wyróżnić pracę w formie plakatu, m.in. Piotra Manuszaka ze Szkoły Podstawowej nr 3, Małgorzaty Cholewy ze Szkoły Podstawowej nr 5 oraz Emilii Zachwatowicz ze Szkoły Podstawowej w Świętnie. Koniecznie należy zaznaczyć, że jury przyznało jeszcze specjalne wyróżnienie dla Mikołaja Mrozka, najmłodszego uczestnika konkursu. Wszystkim laureatom życzymy dalszych sukcesów.
Trzecie miejsce Patrycja Kaczmarek.